Z końcem kwietnia do konsultacji publicznych został skierowany nowy projekt ustawy Prawo własności przemysłowej. Autorem projektu jest minister rozwoju i technologii. Celem tej dużej nowelizacji jest przede wszystkim skrócenie okresu rozpatrywania zgłoszeń i przyspieszenie uzysk- możliwości uzyskania ochrony przez uprawnionych na wynalazki, wzory przemysłowe, znaki towarowe i ogólnie uproszczenie całego postępowania przed Urzędem Patentowym. Dotychczasowa ustawa była nowelizowana ponad dwudziestokrotnie, także obecna nowelizacja ma także na celu zwiększenie czytelności przepisów. Zmiany są bardzo liczne, natomiast chciałabym omówić jedynie kilka najistotniejszych. W przypadku wzorów użytkowych z modelu badawczego, w którym urząd bardzo dokładnie rozpatruje całe zgłoszenie, przejdziemy teraz na model rejestrowy, w którym urząd będzie jedynie weryfikował, czy dane zgłoszenie spełnia formalne warunki oraz czy nie zachodzą negatywne przesłanki, które uniemożliwiałyby przyznanie prawa ochronnego. Ma to na celu przyspieszenie postępowania mniej więcej o połowę, czyli skrócenie go z obecnych dwudziestu czterech do około dwunastu miesięcy. W przypadku wzorów przemysłowych zmianie ulega przede wszystkim definicja wzoru. Będzie ona teraz korelowała z przepisami unijnymi, a także przesłanka czasowości ochrony została lekko zmodyfikowana w taki sposób, by była ona zgodna z unijnym rozporządzeniem. W przypadku znaków towarowych zmiany są dość liczne i znacząco zmieniają cały proces rozpatrywania zgłoszenia. Przede wszystkim dotychczas obligatoryjny okres cooling off, czyli czas przewidziany dla stron na ugodowe rozwiązanie sprawy w okresie sprzeciwowym, będzie teraz dostępny jedyny, jedynie na wniosek stron. Nowe przepisy przewidują, że opozycję wnosi się w terminie dwóch miesięcy od daty podania do publicznej wiadomości informacji o zgłoszeniu znaku towarowego. Na zgodny wniosek stron Urząd Patentowy wyznaczy termin dwóch miesięcy do ugodowego rozstrzygnięcia sporu. Jak widać, z treści tych przepisów wynika, że dotychczasowe postępowanie sprzeciwowe zostało zastąpione tak zwaną opozycją. Yy, Zmianie ulega nie tylko nazwa, ale przebieg całej procedury. Szczegóły zawarte są w projekcie ustawy. Nowelizacja przewiduje także wprowadzenie dwóch nowych instytucji. Jedną z nich jest koncyliacja, drugą zaś e, instytucja depozytu. E, podobnie jak w mediacji, bierze w niej udział koncyliator, czyli osoba niezależna względem stron i urzędu, a jego rolą jest przedstawienie stronom rozwiązania, które będzie przez nie zaakceptowane w formie w takiej, w jakiej zostanie przedstawione lub po ewentualnej modyfikacji. Ma to na celu przyspieszenie rozpoznawania sprzeciwów i spraw, zwłaszcza w sprawach, w których strony nie mają woli ugodowego rozwiązania sporu. Z kolei instytucja depozytu przewiduje, że do Urzędu Patentowego będzie można złożyć dokument w postaci elektronicznej, który ma stanowić dowód na okoliczność pierwszeństwa istnienia danej informacji lub na okoliczność istnienia tej informacji w ogóle, W sposób bezpieczny i w pełni komfortowy dla danej strony. To rozwiązanie także jest zgodne z przepisami unijnymi, zwłaszcza z dyrektywą dwa tysiące szesnaście na dziewięć cztery trzy w sprawie ochrony niejawnego know-how. Należy pamiętać, że omawiane zmiany to jedynie projekt. Obecnie projekt jest konsultowany. W jakiej postaci zmiany te zamkną się w finalnej wersji ustawy, dowiemy się tego pod koniec procesu legislacyjnego.